Wuwunio posiada jeden z najstarszych kanałów nie tylko na polskim YouTubie, ale na YouTubie ogólnie.
Ty masz najstarsze konto z polskich twórców na YouTubie, tak?
No nie wiem, nie spotkałem nikogo, kto ma starsze.
Tak też mówią, piszą.
No na pewno ktoś ma starsze.
2006 rok masz założone konto.
No za 2 lata moje konto będzie pełnoletnie.
Jego kanał został założony 15 czerwca 2006 roku, rok przed wprowadzeniem polskiej domeny, co stało się dopiero w 2007 roku. Od tego czasu zebrał 287 tysięcy subskrybentów, ale cyfry ani trochę nie odzwierciedlają jego wpływu na polski internet. Pierwszy w Polsce raper, youtuber, założył jedną z pierwszych w Polsce telewizji internetowych, czyli palhajstv. Udowodnił, że z YouTube'a można się utrzymać nie idąc za trendami, a raczej tworząc swoją własną, wierną społeczność. Mimo zmian formy, rozpadu największego projektu, czy dodaniu kontentu, którego wielu nienawidzi tylko po to, żeby zwiększyć zasięgi, kanał cały czas rośnie. 18 lat od jego założenia. Sekretem jest sam wuwunio, czyli Marcin Sprusiński,
Teraz przed Państwem wieś Kanigowo. Jeszcze raz.
który wydaje się być ciepło przyjęty gdziekolwiek się nie pojawi.
Ludzie, którzy nas oglądają, chcą, żebyś był...
Tak. Co piątek tu w godzinie 0, tak?
Nie, po prostu chcą, żebyś był w kanale Zero.
Żebym też tu pracować, tak?
Co ty na to? Zobacz, 84% ludzi, a ponad 5000 głosów oddanych.
Jak mogę z tym? Czyli że będę miał pracę, tak?
Brawo.
Aha.
Skąd takie reakcje i na czym tak naprawdę polega fenomen kanału Wuwunia? Wuwunio swoją karierę zaczynał jako raper. Lata 2000 do początku 2010 to czasy, kiedy na głośnikach fanów hip-hopu latał Peja, Firma czy Hempgru. Generalnie był to czas, kiedy literki J i P były bardzo popularne, a witanie się z policją, krótko mówiąc, nie było w modzie.
To jest dojebane? Moim zdaniem tak.
W takim czasie wuwunio zaczynał wypuszczać swoje piosenki, które ni w ząb nie pasowały do obecnego nurtu muzycznego. Utwory takie jak W Czoko jest spoko, Pokaż cycki czy palhajs były pisane dla jaj, jednak znalazły grono odbiorców, którym taka muzyka się po prostu podobała.
A to był pierwszy koncert mój w życiu taki, że ludzie się dowiedzieli. Przyjechali chłopaki z Bełchatowa i palili 10 zł, kurwa, na moim koncercie. I podeszli do mnie po koncercie, mówią tak: Marcin, sorry, że my tylko dycha, ale my z Bełchatowa, nie? <laughs>
Warto wspomnieć, że Marcin nigdy nie był żadnym ulicznikiem, dlatego też nie starał się na takiego pozować. Po technikum skończył studia informatyczne i to stamtąd właśnie wyniósł swoją ksywkę.
To jest zdrobnienie od ksywy WW10S, czyli wino w 10 sekund. Mówili na mnie w szkole wino, wino w 10 sekund i tak dalej, więc potem WW, a potem przytyłem doszło Unio i tak zostało wuwunio.
Oprócz pseudonimu ze studiów wyciągnął również zamiłowanie do edytowania. Dzięki temu zaczął tworzyć teledyski, którymi trudno się było w tamtym czasie podzielić z innymi. Na szczęście istniała już strona, która zupełnie rozwiązywała ten problem.
Co cię podkusiło, że w 2006 założyć, jak jeszcze nikt nie zakładał?
No nie miałem gdzie wrzucić swojego teledysku, bo nie było nigdzie takiej pojemności jakichś dysków, serwerów, nie było WeTransfera.
Okej.
Kariera nabierała coraz większego tempa. Po dołączeniu do ekipy Wielkiego Joł otworzyły się drzwi do większych koncertów i koneksji, które niedługo miały się okazać kluczowe nie tylko dla kariery muzycznej, ale również internetowej. Po 6 latach pracy nad kanałem powstał projekt, który miał zmienić jego życie na zawsze, ponieważ w 2012 roku na kanał Wuwunia trafił ten oto filmik.
Dobry wieczór Państwu, z tej strony Władysław Kajdan. Witam serdecznie w palhajs TV. Pewnie siedząc teraz przed komputerami zadajecie sobie pytanie, czym jest palhajs TV? Otóż już Wam wyjaśniam. Będzie to nasza cykliczna telewizja na YouTubeku. Serdecznie Was wszystkich zapraszam.
Palhajs TV praktycznie od razu pochłonęło cały kanał. Filmiki dalej były związane stricte ze stroną muzyczną, więc na odcinkach mogliśmy zobaczyć, jak wyglądały plany zdjęciowe do teledysków, imprezy, ale spora ich część to po prostu Marcin gadający do kamery, co powodowało, że ludzie coraz częściej oglądali nie dla muzyki, a dla prowadzącego.
Generalnie pisuary są umiejscowane zdecydowanie za wysoko, ponieważ mężczyźni z dużym gabarytem niestety moczą końcówkę w pisuarze.
Przełomowym momentem dla formatu palhajs TV był odcinek 21, czyli Domówka na Wschodniej.
Z tej strony wuwunio, witam Was serdecznie w 21 odcinku palhajs TV. Gwiazdą, bohaterem i gościem naszego programu jest kto? Tiger Bonzo.
Pluję na was totalnie.
Dla niewtajemniczonych wtedy jeszcze haker,
Zobaczymy, będziecie płakali, jak wam pozablokuję komputery.
później Tiger Bonzo był jednym z pierwszych memów polskiego internetu. Domówka u Tigera jest dziś jednym z najbardziej popularnych filmików na kanale WuWunia, dlatego później zaczęły pojawiać się kolejne odcinki z innymi antybohaterami starego internetu. W odcinku 30 pojawił się bonus BGC oraz Body Christ. W 34 Marcin poprowadził wywiad z Martą Linkiewicz, 37 odcinek poświęcony został Gracjanowi Rostockiemu, a 38 Sowie, który w internecie zaistniał, wydając swój kultowy dziś numer.
Dziś w klubie będzie bang. Ej, dziś w klubie będzie bang.
Warto w tym momencie wspomnieć, że każdy z tej grupy był internetowym memem odbieranym w raczej negatywny sposób. Luźne wywiady Marcina pozwoliły internautom spojrzeć na antybohaterów w ludzki sposób, co z czasem ociepliło ich wizerunek. Sam wuwunio, spędzając z nimi czas, również zaczął postrzegać ich zupełnie inaczej.
Widzisz gościa w internecie, który pluje na kamerę i mówi, że będzie hakował płyty główne. No to to jest śmieszne. I ja na początku, wiadomo, że podchodziłem do tego w bekowy sposób, ale kiedy zaczynasz tych ludzi poznawać i ci ludzie traktują cię naprawdę mega, ci zaczynają ufać, zwierzać ci się i widzisz, że mają jakieś realne problemy, to ta moja empatia po prostu zaczęła rosnąć. No, jak możesz robić komuś pod górkę, kto ma takie życie, nie?
24 grudnia 2016 roku pojawiła się 39. odsłona palhajs TV, w której wszyscy bohaterowie zostali zaproszeni na wspólne świętowanie Wigilii Bożego Narodzenia i to ten właśnie odcinek zapoczątkował trzon uniwersum palhajs TV, złożony z Tigera, Bonusa, Body Christa oraz Sowy. W tym momencie zaczęła się kolejna faza kanału WuWunia. Relacje ze sceny muzycznej zostały zminimalizowane. W ich miejsce pojawiły się kolejne wywiady, podróże czy nawet pełnometrażowe filmy, w których oprócz przyjaciół Marcina takich jak Bones czy Geeks, często udział brali członkowie uniwersum. Do tej pory jednak Marcin dokładał do prowadzenia swojego kanału, co zmieniło się dopiero w 2017 roku, kiedy założył swojego Patronite'a.
2012, 13, 14, 15, 16, 17 dokładałem do tego.
Patroni zupełnie zmienili reguły gry. Od tego momentu Marcin mógł zupełnie skupić się na karierze internetowej zamiast muzycznej, a w ramach podziękowania co roku urządzane są zjazdy patronów, na które może przyjechać każdy wspierający. Aby nikogo nie faworyzować, wuwunio tą część obowiązków powierzył swojej żonie.
Ona wkłada w to część pracy, ja część, dzielimy się obowiązkami, ona zajmuje się głównie Patronite'em, ona wie, kto jest patronem, za ile, od kiedy, żebym ja nie wiedział i nie mógł tych ludzi faworyzować.
2018 to również rok, w którym do rotacji filmików doszły freak fighty, których z czasem zaczęło się pojawiać na kanale coraz więcej. Dlaczego? Powód w tym wypadku jest bardzo prosty.
Algorytmy, tylko i wyłącznie. Żeby móc zajmować się tym, czym się zajmujemy, musimy robić freak fight.
Serio?
Dzięki temu palhajs wciąż się rozrastało. Ludziom podobała się forma prowadzenia relacji, które pokazywały Fame i inne organizacje z zupełnie innej strony. Filmiki zawsze były prowadzone w luźnej konwencji. Pytania Wuwunia zupełnie różniły się od tych, które zadawali inni dziennikarze. Wypracowana przez lata niepodległość pozwalała Wuwuniowi robić sobie jaja z każdym, kto stanął przed kamerą palhajs TV.
Rozregulowany interferometr.
Freak fighty przyciągały nowych oglądających, z których część stawała się patronami. Niektórzy członkowie uniwersum, jak Bonus, Body czy Marta Linkiewicz, sami stawali się zawodnikami, co przynosiło Wuwuniowi mieszane uczucia.
Tylko ja wiem, ile walki Bonusa zabrały mi zdrowia i nerw, nie? I nagle Bonus wchodzi do Mediarumu, nie? Po przegranej walce z Japczanem. I tylko na mnie spojrzał i wiesz, ja na Luizę, Luiza na mnie, wszyscy się popłakaliśmy, nie?
Prowadzenie uniwersum posiadało swoje wyzwania. Oprócz walk na galach freakowych, wśród bohaterów pojawiały się tarcia, które prowadziły do kłótni. W 2018 roku, aby pogodzić skłóconego Tigera i Body Christa, zorganizował między nimi bitwę freestyle'ową, która okazała się być hitem wśród społeczności Palhajsu.
Jakiś problem masz, to schudnij, bo ja jestem chudy, a mój kot jest chudszy od ciebie i tego typu.
I to jest runda, w której sprawdzimy, który z panów dłużej potrafi stać na jednej nodze.
Z biegiem czasu kłótni pojawiało się coraz więcej. Marcin zaczął tracić cierpliwość, która skończyła się w 2023 roku. Po 7 latach od pierwszej Wigilii pojawił się konflikt, który przekroczył wszelkie granice, nawet jak na bohaterów uniwersum.
Łobaben!
Taki leszcz jak twój stary albo matka dziwka.
Tak, poleciał, nie? Ja serio to powiedział? A ty gdzie masz swoje dziecko? Jesteś beznadziejny, jesteś tak beznadziejny, że k***a uczyłeś swoje dziecko mówić tego typu i łobabę.
Wuwunio próbował oczywiście uratować sytuację i pogodzić chłopaków, jednak starania na nic się nie zdały.
Próbowałem też zagrozić chłopakom, że ich wyrzucę. Nic nie działało. Po prostu tak jak grochem o ścianę.
To popchnęło Wuwunia do trudnej decyzji, jakim było zakończenie projektu palhajs TV. 7 lutego 2023 roku na Facebooku Marcina pojawił się obszerny wpis tłumaczący całą sytuację. Nie oznaczało to jednak końca całego kanału Wuwunia, a jedynie zakończenie pewnego etapu. Mimo rozpadu uniwersum, wuwunio cały czas kontynuuje to, co lubi robić najbardziej, czyli podróże, nagrywanie widoczków i gadanie pierdół do kamery.
Ale dokładnie się przypatrzcie. Tak będzie wyglądała moja żona w niedzielę, jak wrócę do domu.
Co stało się możliwe dzięki wieloletniej pracy nad kanałem. Nie każdy musi lubić content Wuwunia, ale dla niego nie ma to żadnego znaczenia. Przez lata wypracował sobie pozycję, dzięki której nie musi się nikomu podobać. To sprawia, że z każdym może być szczery i o każdym może mówić to, co faktycznie myśli.
Ale Sebastian jest niereformowalny po prostu, no i wali kapucyna do góry nogami na streamach, więc...
Dystans i poczucie humoru pozwoliły na zawiązanie znajomości z ludźmi wszelkiej maści, od influencerów do dziennikarzy, raperów czy memów internetu.
Ja nie mam problemu rozmawiać z ludźmi inteligentnymi, wykształconymi oraz z żulem pod sklepem, nie? Dla mnie rozmowa to jest rozmowa i ja nie mam z tym problemu. I to wydaje mi się, że ludzie to gdzieś tam też zobaczyli i polubili.
Ta właśnie kluczowa umiejętność w połączeniu ze szczerością sprawiły, że wuwunio jest postrzegany pozytywnie praktycznie wszędzie, gdziekolwiek się nie pojawi. I dlaczego dalej, 18 lat po rozpoczęciu kanału, ludzie dalej oglądają jego filmiki. Dzięki wielkie za oglądanie, jeżeli wam się podobało, to zostawcie suba i widzimy się przy następnym. Cześć!